Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej na marsz, marsz! Z okazji Narodowego Święta Niepodległości flagę państwową na marsz podnieść!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Pocznij!
Szanowni Państwo, przybyliśmy tu dzisiaj jedenastego listopada, aby wspólnie uczcić Narodowe Święto Niepodległości. Dla Polaków to dzień radości i dumy, ponieważ po stu dwudziestu trzech latach zaborów Polska odzyskała niepodległość. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasz kraj powrócił na mapy Europy. Wolność, którą się cieszymy, nie jest dana raz na zawsze. To piękny dar, który musimy strzec i pielęgnować każdego dnia. Niech te flagi biało-czerwone powiewające na naszych budynkach symbolizują naszą jedność i dumę. Cieszyć się wolnością.
Pamiętamy o tych wszystkich Polakach, a przede wszystkim o osobach, którzy byli naszymi mieszkańcami, walczyli o odzyskanie niepodległości i zapłacili największą cenę za naszą wolność. Oddajmy im dzisiaj cześć, składając wiązanki kwiatów, zapalając znicz. Cześć i chwała wszystkim poległym bohaterom, niech żyje wolna i niepodległa, suwerenna Polska. A teraz, proszę Państwa, udamy się z delegacją i złożymy kwiaty i odpalimy znicz przy pomniku naszych bohaterów, którzy zginęli za naszą wspólną sprawę.
Legiony to żebracza nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.